Neanche hanno un pensiero al giorno che esiste Dio. Preghiamo per tutte le intenzioni che abbiamo nel cuore, per i nostri defunti, cari defunti, per tutti, che il Signore apre davanti loro le porte della felicità eterna, della felicità eterna, del suo regno. Kochani moi, z tym krzyżem, nieustannie pielgrzymując teraz, idąc i z wizerunkiem i świętymi Janem Pawłem II, świętym Ojcem Charbelem w tych relikwiach przez ziemię włoską, łączę się z wami w Polsce, tutaj na wspólnej modlitwie. Za chwilę po koronce o 15:20 będzie msza święta. Przełączymy się tylko na nowo, aby rozpocząć Eucharystię w języku polskim, tylko po polsku. Kochani moi, ofiarujmy w tym momencie, kiedy czas wakacji, czas właśnie urlopów, tutaj na północy Włoch, niedaleko jeziora Garda, teraz znajduje się, przemieszczając się z Mediolanów w stronę tutaj już południa Włoch, powoli w stronę centrum, południa. Ale patrząc na krzyż Jezusa, chcemy ofiarować wszystkie nasze intencje, które mamy w sercu. Szczególnie módlmy się też za zmarłych, a także za tymi, którzy zapomnieli o Bogu, którzy odeszli od Niego. Prośmy o Boże miłosierdzie. Diciamo credo, powiedzmy teraz wierzę w Boga, a my to wypowiemy w języku włoskim. Credo,
Un solo Dio, Padre Onnipotente, creatore della terra, il suo unico Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, il quale fu concepito lo Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, morì discese negli inferi, terzo giorno risuscitato, è salito al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, ivi tornerà a giudicare i vivi e morti.
Padre Onnipotente, più vicino. Figlio, nostro Signore Cristo, Spirito Santo, Santo Ponzio Pilato,
Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la religione dei Santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna.
Spirito Santo, Cattolica.
Amen.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Grazie il Signore. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Santa Maria, di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora nostra.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli.
E ora e sempre, nei secoli dei secoli.
Amen.
Amen.
Dico prima parte in polacco, seconda in italiano. Pierwszą część będę mówił w języku polskim, a drugą część odpowiedzą ci tu zebrani w języku włoskim. Ojcze Odwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità
del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki i misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki i misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Preghiamo anche per il Papa, che presto guarisca dopo questo intervento che ha subito nella clinica Gemelli. Modlimy się teraz za Ojca Świętego Franciszka, aby jak najszybciej powrócił do zdrowia po tym zabiegu chirurgicznym w klinice Gemelli. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki,
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, Abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi nel mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi nel mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi nel mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi nel mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi nel mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Offriamo questa decina anche per defunti, ricordando in special modo ancora il mio fratello, amico Orlando dello Iorio, aby Jezus, perché il Signore lo accoglie in paradiso. Prosimy jeszcze raz za zmarłych, mego przyjaciela i brata, tak go nazywam, Orlando dello Ioro, aby Pan Jezus przyjął go do chwały w niebie.
Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Preghiamo anche per le case di preghiera di San Charbel. Vogliamo tanto pregare con tutto cuore per preghiamo per tutto cuore che il Signore veramente dona la pace, gioia, che il Signore dona le grazie a tutte le case di preghiera di San Charbel. Mi trovo in una delle case di preghiera, numero 184, proprio qui vicino Lago del Garda. Preghiamo per tante case di preghiera anche qui intorno di San Charbel, per tutte le grazie che hanno bisogno. Modlimy się za domy modlitwy świętego Charbela, gdziekolwiek są, ale szczególnie za ten dom modlitwy, gdzie teraz zatrzymałem się tutaj na tej ziemi włoskiej, koło jeziora Garda, numer domu 184. A więc modlimy się za wszystkich. Są jeszcze inne tu domy modlitwy, więc prosimy za nimi. Dla Jego bolesnej męki, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Dla Jego bolesnej męki, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, Święty Mocny, Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty a Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty a Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O sangue l'acqua, dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Gesù, confido in te. Gesù, confido in te. Gesù, confido in te. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Santa Faustina, San Charbel, Santo Padre Pio, pregate per noi. San Giovanni Paolo II, prega per noi. Święty Janie Pawle II, święty Ojcze Charbelu, święty Ojcze Pio, wszyscy święci, święte Boże, święta Faustyno, módlcie się za nami. Ora riceviamo la benedizione con quella croce che ci ricorda sempre l'amore del Signore per noi, che ha donato la vita per noi, la vita per ciascuno. Voglio soltanto dire che Stasera, ore 19, avremo la Santa Messa in italiano. Vi invito tutti di seguire, di pregare insieme in questo tempo così tanto di bisogno di questo, di questa evangelizzazione. Preghiamo soprattutto per quelli che hanno abbandonato Dio. Oggi ricorderemo anche Santa Maria Goretti, grande fanciulla possiamo dire, ragazzina di 11 anni, che ha dato la vita perché ha voluto difendere la sua verginità, la purezza, che oggi tanto, diciamo, no, quasi è molto, molto lontana da tanti giovani. Per quello preghiamo Santa Maria Goretti, preghiamo che intercede per noi. Ora riceviamo benedizione. Voglio solo ricordare che anche domani sarò in altra casa di preghiera, già vicino, diciamo, Mantova, Padova, la casa di preghiera domani che ci sarà, sono anche ortodossi, cattolici. Allora anche domani ore 15 avremo la coroncina della Divina Misericordia e sempre la messa ore 19. A więc, moi drodzy, kończymy błogosławieństwem, krzyżem tym, którym tutaj idę przez Włochy, błogosławię, jak w Polsce również, w każdy piątek. Dzisiaj wspominamy świętą Marię Goretti, właśnie tutaj urodzona i która męczennica dała życie dla Jezusa. Więc wspominamy ją w szczególny sposób dzisiaj i dlatego całym sercem pragniemy właśnie ofiarować wszystko przez jej wstawiennictwo, abyśmy właśnie mogli wytrwać też i w czystości, i uleczyć się, jeśli ktoś w tym względzie ma problemy. Prosimy świętą Marię Goretti o to, o wszelkie łaski. A teraz przyjmijmy błogosławieństwo. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito.
E con il tuo spirito.
Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen.
Amen.
I zaraz będzie msza święta za Wiesławę. Za chwilkę połączymy się, za 3 minuty. Eucharystia. Zapraszam was z całego serca na mszę świętą w języku polskim. Jutro też koronka Bożego Miłosierdzia o 15 z innego domu modlitwy, takiego domu już jeszcze dalej tu w stronę centrum Włoch, dom modlitwy prawosławni, katolicy razem. Szczęść wam Boże.